Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie z mojej przyczepki na Camp for You pod Wrocławiem. Przyjechałam tutaj, żeby Wam trochę poopowiadać o, uwaga, uwaga, nowym konkursie. Ja wiem, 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 tydzień temu się zarzekałam, no way, żadnych konkursów, ale ja uwielbiam robić dla Was konkursy. Obawiam się, że <laughs> bawię się lepiej niż Wy. Ale mam nadzieję, że Wy też się dobrze bawicie. Więc stwierdziłam, że zbliżają się święta wielkanocne i fajnie by było coś dla Was zorganizować. W związku z tym poprosiliśmy naszego znajomego zająca, który no, nomen omen kojarzy się z przynoszeniem prezentów na święta. Zając jest kumplem Lamy Krejzolki. Kto nas obserwuje od lat, to wie, kim jest Lama Krejzolka. No generalnie ci, którzy nie wiedzą, to jest takie wielkie bydle, które jeździ z nami na wakacje. Upolowane przez Michała wiele lat temu w Gardalandzie i od tego czasu nierozłączna towarzyszka naszych przygód. No więc Lama zawołała zająca, mówi: stary, weź pokicaj gdzieś, załatw jakieś prezenty. No to zając się zebrał w sobie i pokicał do naszych dobrych znajomych z Roan Camping Holidays, którzy mają biuro we Wrocławiu. Świetna ekipa, pogadali z zającem, słuchajcie, i zając wrócił do mnie z całym workiem fantastycznych gier rodzinnych i mówi do mnie tak: to tu masz te gry, rób sobie konkurs, a ja tyle się nasłuchałem o kempingowych wakacjach i o promkach w Roanie, na przykład teraz o wiosennej promocji minus 20%, że zabieram chłopaków i my sobie jedziemy na camping. I moi kochani, zające pojechały na camping i tego będzie dotyczył nasz konkurs. Od jutra, codziennie przez 4 dni o godzinie 21 będziemy publikować dla Was filmik. To nie jest filmik naszego autorstwa. Filmiki szykuje dla Was zając. Zając pokazuje, jak spędzają wakacje na kempingu. No i ma dla Was pytanie. Pytanie konkursowe jest banalnie proste i będzie polegało na tym, żebyście oszacowali, ile zajęcy pojechało na camping i ile wypatrzyliście ich w danym filmiku. Osoba, która będzie najbliższa liczbie zajęcy pokazanych na filmiku, zdobędzie zestaw gier rodzinnych o wartości 250 zł. I takie 4 filmiki od tych naszych zająców dostajemy. Powiem Wam, bawią się tam chłopaki naprawdę nieźle. Myślę, że filmiki spodobają się Waszym dzieciom. Zaproście je do zabawy, bo zając mówił, że to jest rodzinna zabawa i wszyscy mają walczyć. Więc szacujcie, obstawiajcie wyniki. My codziennie będziemy Wam mówić, pokazywać, ile zajęcy było na filmikach i gdzie się ukryły. No a Wy będziecie mieli szansę w kolejnych jeszcze obstawiać kolejne wyniki. A jeszcze, żeby wrócić do konkursu, na który zapraszamy z Roan Camping Holidays.
To powiem Wam, jakie tutaj dostałam świetne zestawy. Mamy na przykład Szalone Gary. Super, po prostu zarąbista gra na wakacje. Naprawdę serio. Polecam. Więc mamy Szalone Gary, słuchajcie. Mamy na przykład Pełny Kurnik. Mamy Potwory i Stwory. Mamy Super Farmera. To jest jedna z moich ulubionych gier. Uwielbiam grać w Farmera. Mamy na przykład Wyścig po Europie. Mamy Jengę. Jenga. Świetnie się układa Jenga. Tak więc, moi drodzy, taki zestawik 250 zł warty z różnymi grami rodzinnymi. Będzie do zgarnięcia przez najbliższe 4 dni. Odpalamy we wtorek pierwszy filmik od Zajęcy o godzinie 21. Czekamy na Was. Mamy nadzieję, że relacje Zajęcy bardzo Wam się spodobają, bo my jesteśmy naprawdę pod mega wrażeniem i rośnie nam spora konkurencja, jeśli chodzi o pokazywanie kempingów. Widzimy się jutro, już trzymam za Was kciuki. Buziaki!